Czemu ja wstaję? Czekaj.
One wstają randomowo.
Kurde, nie wiem, jak to ułożyć.
Dobra, dawaj, zbieraj pół, ja zbieram pół, co by się nie zmarnowało.
Nie, ja, ja się...
Kurwa, jak to wie?
Super...
Superhero or villain.
A jak z tą pozą?
To mogę zostawić w sumie Dodę. Jaki superhero? O mój Boże. Nie wiem, ja to zawsze myślałem, że ta od wyremontujemy wasz dom to jest superhero. Jak ona się nazywa? Ewa Kaczorowska?
Do, do, Dowbor, Katarzyna!
Kurwa, Dowbor!
Dowbor, Katarzyna Dowbor.
Ewa Kaczorowska. Jeśli jednego dnia.
Dobrze, ja robię...
Ewa.
Ja robię Dowborównę. Katarzyna Dowbor. Okej.
Kiedyś zgnije.
No na pewno jak umrze, to zgnije.
O,
Chodziło mi o moją osobę bardziej.
Słuchaj, ty też kiedyś umrzesz.
i też kiedyś zgnijesz.
O matko.
Właśnie.
Oj.
Jakie włosy nosi Katarzyna Dowbor? <gasps> Dlaczego mnie wywróciło z fotela? Nie no, Katarzyna Dowbor by takiej nie założyła peruki.
Kurwa, każdy robi jakiegoś bohaterka, a Dominik, kurwa, odpierdala Katarzynę Dowbor. Ja przysięgam. Kurwa, zajmie pierwsze miejsce, potem się dziwimy, że ludzie wychodzą, jak Katarzyna Dowbor wygrywa.
<laughs>
W tej grze da się zrobić majtki? Bo potrzebuję do mojego kostiumu majtek.
Też ostatnio próbowałam, ale nie wymyśliłam nic sensownego.
Właśnie tak, kurde.
Ona taka uśmiechnięta w czerwonej pomadce chodzi.
No tak.
Nie, bo ja mam tu zdjęcie sobie wyświetlam obok.
O nie.
Jak ja bym ci Katarzynę Dowbor z pamięci zrobił, jak ja nie pamiętam, jak ona się nazywa nawet.
Ewa Proszę, napisz, że to Ewa Kaczorowska jest to na
Ewa Kaczorowska.
Ewa,
czacie.
Ewa Kaczorowska. No przecież ja nie zdążę, no nie ma opcji po prostu.
No ja dopiero makijaż robię.
Ja nie mam w ogóle pomysłu. To jest jakiś dramat.
O.
Nie wiem, kurwa, cokolwiek.
Dobra, no morda by się zgadzała z Katarzyną Dąbrowską. Czy my tu mamy taką skórzaną kurtkę jakąś?
Nie wiem.
Różowa marynarka. Różowa marynarka. Różowa marynarka. To jest to. Ona na pewno chodzi w takich szpilkach.
Mm, Półtorej minuty. Ja skończyłam robić makijaż.
Nie, no ludzie.
Jakie to było? Neonowy pomarańczowy.
Ja jestem zawiedziona.
Aż, aż tak?
Wyborami życiowymi. No.
Czemu?
A bo ja nie mam gustu i nie umiem się ubierać.
Słuchaj, to żaden wstyd.
I... I po prostu... O kurwa.
Nie, nie każdy w życiu musi mieć talent.
O kurwa, czekaj. Ale mi olśniło.
Kurwa, ja nie zdążę.
Ja też nie, kurde, a miałem taki potencjał na ten u- s- ubiór, ale po prostu nie zdążę.
Dobra, kochani, czas się skończył.
Dobra.
Ja powiem tak. Na ostatnie kilka sekund zmieniłam koncepcję.
Dobrze.
Mhm. To się zazwyczaj kończy albo fantastycznie, albo tragicznie. Co ona napisała? Dwa. Cu- cudownica?
Wonder Woman.
A, okej.
<laughs>
Mi to przetłumaczyło jako cudownica.
Udowodnij. Co to tłumaczy? Elinka jest dalej. Elinka jest chyba z Czech, bo ma trzy na końcu.
No dobrze, dam Elince dwa, bo ma fajną nazwę. To jest Elunka, nie Elinka.
Wiecie.
No właśnie, Elunka. Ona do...
A, bo ona ma Elinka u góry, a ma...
Tak.
O, ta jest ładna.
O, tu jest rzeczywiście.
O.
No, to jest fajne.
Trzy, no, cudowne dziewczyny.
A już nie cudownica?
Nie, teraz przetłumaczyło cudowne dziewczyny. Pomoc nie po moju, jak ona się skończyła. Coś cyrylicą tu mi napisało.
O, to fajne.
A, to jest ta, no, fajna.
Dwa.
Urszula.
Fajne. Wiecie co, nawet chyba dam cztery temu. Zaszaleję raz w życiu.
O, proszę.
Ja na początku daję zawsze tyle, ile bym dała normalnie, ale później sobie przypominam.
O Jezu!
A nie,
Elastyna!
No fajna.
z, z, za mało czasu miałem.
<laughs> Identyczna jest jak tata matka.
Dałeś włosy, co ma Katarzyna Dowbor.
<laughs> Wysunęła. Ale miałem za mało czasu, nie zdążyłem w ogóle tej góry wystylizować w ogóle, nic w tym.
A któż to?
Lady Dimitrescu.
Super.
O!
No, tylko na ostatnią chwilę i nie usunęłam tej miotły wielkiej.
<laughs>
Lady D brzmi dziwnie.
<laughs>
Nie każdy jest wtajemniczony.
O kurde, ale zarąbiste.
O, Szukspanka.
Dziękuję bardzo.
No. No, ale genialnie wyszło. Eight.
Sara ci napisała zjadł, wykrzyknik.
O matko.
Zjadł. <laughs> Wyrobot.
Jest identyczna.
I nawet ma mordę taką samą. Remontujemy wa- wasz dom, a nie wam dom.
Ale ona, ona mówi wam! Jak już mówi, że wyremontuje ten dom, to chyba mówi wam dom. Jak siedzi w domu i mówi, wyremontujemy wam dom.
O nie, to jest po prostu... Z, po prostu mówię.
Katarzyna Dowbor.
Ja im nie dziękuję, ja uważam, że ja na to zasłużyłem w zupełności.
O,
Nie mam za co im dziękować.
Ja uważam tak samo.
Mhm.
jakaś wipiara jest tu.
Karnąłeś wszystko.
Ale nie, zgarnąłem tu. Tamtą zabrała ona. A zresztą ty tu jesteś, Flondro.
<laughs>
Elastyna, kurwa, jaki ten uśmiech ma jebitny.
Kurwa, ale ma gały dojebane.
Kochani, ostatnia gra i ja już idę.
Dobrze.
Ja...
Dobrze.
Dobrze.
Ja sobie nie daję rady psychicznie grając w tą grę.
Party.
Co?
Kto?
Party jest temat.
Party?
Tak.
Mhm.
O Boże. Party.
Mam pomysł.
Bo ja to bym się za... za kreskę przebrał, ale to jest zbyt proste chyba.
<laughs>
<laughs>
Ja mam pomysł też. I nie będą to narkotyki.
Dobra, ja, ja ubiorę się tak klasycznie party chyba wyjątkowo.
Ja muszę sobie coś wyświetlić, bo nie jestem pewny, czy ja dobrze interpretuję to, co interpretuję. Mhm. Matko bosko, jak to zrobić? To wymaga poświęcenia. Niby tak, ale jednak nie. Tak jakby było, ale czegoś by brakowało. Wiecie, co mam na myśli?
Co ty gadasz w ogóle?
A idę pokraść dolarki w strefie V I P.
Człowieku.
Co tam dadzą, to... To.
Mm, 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 mm. Mm. O Boże, była łysa przez chwilę, ale już nie jest. Jakaś pani tutaj taka siedziała łysa. Czy ja coś jeszcze z tego potrzebuję? Teoretycznie jakieś butki by się przydało założyć, co by niunia taka na bosaczka nie chodziła.
To się tak tam chichra.
Ja, bo po prostu... <laughs> Czasami chciałbym po prostu przestać czuć.
Hmm.
<laughs> Nie, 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 zapomniałem o bransoletce. Bransoletka! No nie dobiegnę już po nią. Nie.
Ja też nie zdążyłam zrobić tego, co chciałam.
Tara Girl the best.
Nie, no ona wygląda, jakby miała jakieś urodziny albo coś.
Mm.
To nie jest party girl. To jakby się zama...
No w sumie party, ale nie zdążyła zmienić, więc jest jeden.
Oj.
Elinka.
O, Elinka ma disco kulę.
O kuźwa. Ej, ta, ta, ta kula jest akurat bardzo interesująca.
Oby tylko disco kulę miała.
Daję
Tak.
Trzy.
dwa za to.
Elinka popisała się.
Ja, ja dałem Elince trzy za tą kulę, bo naprawdę doceniam tą kulę.
Mhm.
Mm. Nie wiem, nie wiem sam, co mam myśleć o tym.
Nie wiem. Ja jestem tak bardzo podzielony.
Nie, jeden. Nie podoba mi się.
Ja nie byłam podzielona, bo jeden się nie dzieli, więc...
No ta. Przecież ona nie wygląda, jakby szła na imprezę, tylko nie wiem, pomodlić się. No jeden, nie.
Hmm.
Sara napisała eight. Nie, przepraszam, A T.
Nie.
<laughs>
A ty.
O proszę.
No to jest impreza.
Ja zrobiłem taką Charlie.
O, tak.
No i to, to jest to właśnie. Tam coś bioderkiem pokręcił, to od razu.
No widzisz?
Słodko mało.
Wiktoraptor?
Ja jestem absolut wódka. Ale mi wykratkowało.
Pięć za kreatywność.
O, absolutnie. A, o Boże,
O Boże.
O mój Boże, i ona, ona już skacze na parkiecie.
Czuksfanka. <laughs> Fanka jest napalona. Na koniec się wyjebała.
No i przespała się.
Sara napisała zabici.
Napisała Slay. Rutkowski?
Hmm, interesujące.
Rutkowski! <laughs>
Pomyślałam, że to zioło na początku.
Ja też, ale potem zobaczyłem tę etykietę taką.
Ja też.
Perła eksport piwko.
Piwko.
Tak, Polacy. Bra. Ale mnie to rozbawiło. Kurwa.
Rad.
Bra. I powiedz mi, co, co Rutkowski ma w głowie, odpisując jest mix i sratę.
Ona miała taki nick.
Ja pierdolę. Masz rację. Ciekawi mnie, jak jej to przetłumaczy.
Ja pie- kurwa, wszystko. What the link? Oj, Sfinks, nie jesteś świadomy, że roz... rozmawiasz ze sztuczną inteligencją. Ten... Uff. Dole.
<laughs> Alexa.
Dobra, dwa tysiące dwadzieścia dwa. Okej, Google.
<chuckles>
Reportujemy ją!
Zgłaszamy. Zgłaszamy.
Haha, zgłoszona.
Nie mogę jej zgłosić, wyszła chyba.
Boże, Google się odezwał. Jak to nie można jej... A nie można na jej nick... A można na jej nick jakoś kliknąć?
Chyba nie.
Ale można dać report i masz experience or person, person, type of abuse, text chat, which person. O, no nie da się.
Nie ma jej tam. A
<gasps>
No, wyszła.
można jakoś wysłać cap capture screen, jak klikniesz experience. A nie, bo to chyba wtedy jest na to. Ja ją zgłoszę ręcznie.
No.
Jak się to da zrobić?
Dobra, już chyba koniec, co nie?
Pewnie wyszukać ją w znajomych.
Tak, tak, już nie gramy.
Ja już opuszczam ten dobytek.
Dobra, dziękuję wam bardzo za gierki. Kolorowych snów życzę, miłego dnia, nocy, popołudnia i wieczora. Niech nikt wam się nigdy nie dobierze do wora.
Dobranoc, do jutra.
Dobrze.
Jest, jest.
Matko, dziękuję bardzo.
Buziaczki,
Pa, pa.
Dobra, dobranoc.
pa!
Dobranoc.